To jest 250 kalorii. Taki skyr znajdzie swoje miejsce nawet w najbardziej restrykcyjnej diecie. Jednak nie w mojej.
Słucham?
W dzisiejszym filmie, żebym mógł go wypić, najpierw będę musiał spalić te 250 kalorii, czyli na przykład zrobić 6000 kroków. No nie pojem sobie dzisiaj.
Witam. Wstałem właśnie. Mamy godzinę 9:59. Chciałem powiedzieć, że moim planem na ten film będzie to, żebym nie chodził głodny, ale problem jest taki, że już jestem głodny, a śniadania zjeść nie mogę. Dlatego muszę zacząć ćwiczyć. Całość zaczniemy sobie od pompeczek. Są one powiązane również z innym filmem, który teraz nagrywam. I dzisiaj moim celem będzie zrobić 325 pompek. Będę robił co jakiś czas serię pompek, która będzie składała się z 25 pompek. A jak ona będzie wyglądać, pokażę teraz. Ogólnie sytuacja wygląda w ten sposób, że w różnych miejscach podają różne informacje na temat kalorii, które spala pompka. Mniej więcej one wahają się tak od 0,3 do 0,5 kalorii na pompkę. Także na potrzeby tego challenge'u ja bym uznał, że te 25 pompek, taka jedna seria będzie spalała mi 10 kalorii. Także teraz na koncie mam już 10 kalorii spalonych. I co? I muszę coś jeszcze porobić, bo na tym dnia nie przeżyję.
Dlatego ubrałem się, zrobiłem kolejną serię pompek, a następnie wyszedłem z pieskiem na spacer.
Wyszedłem na spacer z psem i z mamą, która jest za kamerą. Pójdę na taki trochę dłuższy spacer niż zazwyczaj idę. Ja będę zadowolony, bo zrobię więcej kalorii, będę mógł więcej zjeść. Piesek będzie zadowolony, bo się więcej przejdzie i działamy w symbiozie.
Cały spacer zajął nam około 30 minut, a wynik zaskoczył nawet moją mamę.
I mamo zgadnij, ile kroków zrobiliśmy.
Nie mam pojęcia naprawdę.
6000.
Na serio?
No serio mówię.
No to jestem w szoku. A taki leciutki spacer.
No leciutki spacerek, ile byliśmy? Z pół godziny?
Warto spacerować.
Dlatego spacerujcie, bądźcie aktywni.
Kroki zrobione na spacerze spaliły mi 249 kalorii, które przeznaczyłem na banana. Zostały mi jeszcze 163 kalorie, które mogłem zjeść. Ale ja miałem pewien plan na śniadanie, jednak potrzebowałem na nie 540 kalorii. Dlatego postanowiłem zrobić coś, czego nigdy nie zdarzyło mi się robić. Włączyłem cardio na YouTubie.
Super Sweetie 15 minute full body HIIT cardio workout 400 kalorii burn. No czyli co, 15 minut jakiejś kardiowy, pewnie będą jakieś skakania, inne tego typu rzeczy, burpeesy. Dobra, lecimy, walczę o śniadanie. Co?
Niektóre ćwiczenia sprawiały mi większy, inne mniejszy problem, ale mimo wszystko przez całe te 15 minut starałem się jak mogłem.
I kurwa, powiem wam szczerze, że dawno się tak nie spociłem jak dzisiaj, jak teraz. Naprawdę mocno to weszło, <laughs> mocno wszedł ten trening. I dobrze, dobrze, bo o to w tym chodzi, żebym się zmęczył i żebym docenił <laughs> możliwość jedzenia.
A posiłkiem, dla którego się wypociłem, był omlet, który składał się z 50 gram płatków jaglanych, 2 jajek, 150 gram skyru, 50 ml mleka i startego jabłka.
I dobrze, słuchajcie, wykorzystuję swoje kalorie praktycznie w pełni, bo mamy tak, taki oto omlecik, on mnie nasyci. To jest coś, co ja dałem na redukcji bardzo często, wiem, że to jest bardzo fajnie, bardzo syci. I do tego monsterka z zero cukru sobie używam. On ma zero cukru, ale cały ma 13 kalorii. Cały ten śniadaniowy, czy tam drugośniadaniowy zestaw ma 553 kalorie, czyli zostaje mi tylko 10 kalorii do spożycia.
I oczywiście tego tak nie zostawiłem. Omlet smakował mi jak nigdy, a po zjedzeniu go poszedłem na siłownię z Borisem.
Siemano, Borysko.
Dzień dobry, lecimy pracować.
Lecimy na siłownię, trening. Trzeba trenować, żeby móc jeść. Okej, słuchajcie, jestem na siłowni. Zacząłem sobie od martwego. Dzisiaj takie ćwiczonka uzupełniające, jest to dzień pozatreningowy, także sobie tutaj robię, co chcę tak naprawdę. Pierwszy właśnie jest martwy i tutaj przychodzi taki problem, że do końca nie wiem, jak obliczyć, ile kalorii on spala. Jest coś takiego na Fitatu, jak sekcja trening i tam można dodać właśnie ćwiczenie. Tylko tutaj coś mi jebie. Coś mi jebie, bo pokazuje mi, że dosłownie seria, 4 serie po 6 powtórzeń, 100 kg na martwym, to jest 369 kalorii spalonych. Nie wydaje mi się, żeby to tyle było. Jak w internecie patrzyłem, też nie ma takich dobrych informacji, że tak powiem. Ja to sobie uśrednię, po prostu podzielę to, co jest na Fitatu przez 2. Wychodzi 184 kalorie za coś takiego. Myślę, że to jest dosyć uczciwe i tak raczej będę robił na większości ćwiczeń. No po prostu nie da się tego mega dobrze zmierzyć, nie? A trzeba mieć jakiś wyznacznik.
I lecąc takim wyznacznikiem zrobiłem te 4 serie na martwym. Następnie poszedłem na bramę, na hammera, a cały trening zacząłem układać sobie w przyjemne FBW.
Tak korzystając z okazji, że w sumie robimy trening złożony z ćwiczeń nieułożonych, wybieramy sobie. To kurde, pomyślałem, nowa maszyna na tej siłowni, spróbujemy, zobaczymy. Jedynym problemem jest to, że naprawdę te kalorie ciężko się liczy. W sensie dosłownie wpisałem tutaj 4 serie po 10 powtórzeń, ciężarem 50 kg, bo tak tutaj robię i pokazuje mi 300 kalorii. Kurde, no nie wierzę w to, nie? Wpisałem sobie 77, czyli za jedną serię tak jakby. No mam nadzieję, że nikt mnie nie zabije w komentarzach za to, że tutaj tak to określamy. No ale dosłownie no nie ma tego jak policzyć tak dokładnie. A ćwiczonko mi się podoba. W sumie mi się podoba nawet bardziej niż taki zwykły lat pull down.
Po zrobieniu reszty powtórzeń na tej maszynie poszedłem na triceps pushdown, a potem zabiłem swojego bicepsa, machając hantlami. Po zsumowaniu wszystkiego przez cały ten trening spaliłem około 582 kalorie. Lecz to nie był koniec, bo po treningu siłowym postanowiłem zrobić cardio.
Kurde, słuchajcie, wbiłem na tą bieżnię, a nawet nie wiedziałem, że tu nowe bieżnie są na tej siłowni.
To jest kurwa czeku bieżnia z 2040 roku.
No, zupełnie inne bieżnie były, dobra, startujemy.
Tam możesz sobie ustawić jakiś chyba setting, patrz, masz kalorie.
Dobra, pa. Dobra, na razie na 9. Trzeba się rozgrzać. Może mniej, może mniej. 3 kalorie już, stary, 3 kalorie już.
Zawsze 3 kalorie.
To już jest parę liści sałaty. Dobra, słuchajcie, 15 minuta minęła. 174 kalorie na koncie. Jestem już głodny, więc kurwa trzeba stąd spierdalać jak najszybciej. Też żeby nie było, kurwa się cały świecę w tej kamerze.
No tam człowieku miałeś całą rękę taką świecącą.
Jestem tak spocony, żeby nie było, pokażę tu. Teraz już chodzę tylko. 186 kalorii.
Ja w tym momencie kończę, dodajemy do bilansu całego. Okej, wracam po treningu i podsumowując, to myślę, że ten trening był game changerem w dzisiejszym dniu. Po pierwsze, za trening cały mam policzone 582 kalorie. Tutaj wiadomo, no kurde, chciałem, żeby to było jak najbardziej dokładne, ale po prostu nie da się tego jakoś mega dokładnie zrobić, także trochę się sugeruję tym z fitatu, trochę swoją intuicją i tak mniej więcej wyszło. Wydaje mi się, że te 500 kalorii spalane podczas treningu siłowego, takiego wiecie, dobrego FBW, bo to było takie zwykłe FBW, nie jest niczym nadzwyczajnym. Z bieżni, tak jak widzieliście, 185 kalorii i dodatkowo w międzyczasie, kiedy chodziłem po schodach, kiedy szedłem na siłownię, kiedy poruszałem się na siłowni podczas treningu, kiedy wracałem z siłowni, nabiłem kolejne 5000 kroków aż. I co jest jeszcze ważne, w międzyczasie robiłem troszeczkę pompek, także tutaj 3 serie pompek dodatkowo, co daje mi łącznie 1025 kalorii, które mogę spożytkować, jak będę chciał. Pierwsze co, to chcę zużyć 273 kalorie na skyr jagodowy i lecę robić obiad. Lecę robić obiad, który będzie czymś pięknym w dzisiejszym dniu, taką nagrodą za robotę, ale to jeszcze nie będzie koniec, bo jeszcze trzeba będzie popracować na kolację.
A na obiad przygotowałem sobie kurczaka, którego przyprawiłem mieszanką przypraw gyros. Zjadłem go z ryżem i sałatką, która składała się z awokado, pomidora i sałaty. A, i do tego jeszcze był sos.
Całość prezentuje się w ten sposób i jak policzyłem, to mamy tutaj 665 kalorii, czyli na tą chwilę zostanie mi 87 kalorii do zjedzenia, dokładnie, więc trzeba będzie jeszcze coś zrobić. No ogólnie obiad porządny, myślę. Fajnie to wygląda, cała micha jedzenia. Warto było tam na siłowni, na bieżni pobiegać, z Boryskiem poćwiczyć. Teraz można jeść. A i tutaj jeszcze stoi kreatyna. Tu nie wiem, czy to ma kalorie jakiekolwiek, załóżmy, że nie ma. Jestem już po obiedzie i słuchajcie, jest taka akcja, że jadę do Boba. Jest godzina 18. Pogramy sobie z chłopakami w piłkę, trochę kalorii się uda spalić i zjemy fajną kolacyjkę. Jeszcze w międzyczasie nabiję oczywiście jakieś kroki. Teraz jeszcze robię pompeczki. Jeszcze przed wyjściem seryjkę pompek. Dobra, także plus 10 kalorii kolejne. I tyle w temacie lecę zdobywać świat, a raczej jedzenie.
I po godzinie podróży, nie wiem nawet kiedy, nabiłem kolejne kroki, dokładniej 3000. Przełożyły się one na 223 dodatkowe kalorie.
A dojem to orzechami włoskimi. 40 gram mam wyliczone. Codziennie staram się jeść orzechy włoskie od dłuższego czasu. Są to zdrowe tłuszcze. Chcę teraz je zjeść, bo ogólnie tłuszczy w diecie dzisiejszej mi brakuje. Całkiem spoko makro się też robi. Nie ukrywam, że dosyć dobry dzień jedzenia nawet, jak na taką redukcję po prostu. Zajebiście smakują, jak się małuje.
A żeby dojeść ten dzień do końca, poszedłem pograć z chłopakami w piłkę. Piłka nożna jest sportem, podczas którego spala się jedną z największych ilości kalorii. Jednak jak próbowałem sprawdzić, ile mogłem ich zrobić, to nie wyskakiwały mi realne propozycje. Dlatego stwierdziłem, że te, które się powielały, podzielę przez dwa. Dodatkowo przy okazji nabiłem kolejne 3000 kroków, a to wszystko pozwoliło mi na zrobienie ostatniego dania, czyli pinzy. Wylałem na nią 100 gram pasaty, starłem 140 gram mozzarelli i położyłem 150 gram mozzarelli light.
Dobra, to słuchajcie, ta pizzunia zrobiona, dzień kończymy. Ja uważam ogólnie, że cały challenge spoko mi wyszedł, jakoś się bardzo nie napociłem i też nie głodniałem. Jem połowę, bo na drugą połowę nie mogę sobie pozwolić.
SD. Kończymy to. Nara, widzowie.